Ej, badnijcie, Karlik do nos przyszoł. O ciul. Chodź sam do nos, synek. Pōmknij sie, dej mu sie siednōńć, chopie. W kōńcu żeś znŏd troszka czasu do nos. Bo żech zajynty, żech pochowoł moja mama, chopie. Fajno żeś znŏd wymōwka, synek. Oficer Pułaski pado, że ty sam coś ciulosz, Karlik. Suchej, bo padōm to ino roz. My cie kupili, tyś je nasz. My by mogli na cie nakakać, a ty byś pedzioł, że to szekulada leci z nieba. Rozumisz mie? Lepij, żebyś rozumioł. No lepij to pochytej. Kōniec tego siedzyniŏ, Karlik, ciśniesz do roboty. Je taki jedyn chopek na mieście. Mosz ta adresa Pułaski? Nastympny elwer, babrok, mamlas, pierōński gizd identyko jak ty. My go niy lubimy, a ôn niy lubi nos. A ty sie możesz upewnić, coby ôn niy ôpuściōł tego placu. Nawet we trule. No już, to wydupiej stōnd. Ô pierōna! Hilfe! Hilfe! Chopie, tyś mi uretowoł życie.